Radio Plus. Przebojowa poczta. Radio Plus.
Reklama.
Marian?
Hmm?
Dobrze kupić to jak?
Barbara, taniej.
Kupuj taniej w Media Expert. Na przykład ekspres ciśnieniowy DeLonghi, mleczna kawa za jednym dotknięciem. Teraz za jedyne dwa tysiące dwieście czterdzieści dziewięć, taniej aż o siedemset pięćdziesiąt złotych. Robot sprzątający iRobot Roomba i sześć, teraz taniej o pięćset złotych.
Media Expert jest cool. Teraz ceny w dół.
Kto nie idzie do przodu, ten się cofa. Zadbaj o swoją karierę i zdobądź nowe kompetencje. Chcesz wiedzieć więcej? Planujesz zmianę branży? Na horyzoncie awans i nowe możliwości? Bądź o krok przed innymi. Zainwestuj w siebie i wybierz spośród szerokiej oferty ponad dziewięćdziesięciu studiów podyplomowych na Uniwersytecie Gdańskim. Pierwsze rekrutacje ruszają już w czerwcu. w w w kropka u g kropka e d u kropka p l.
Jeszcze tylko dzisiaj w sklepach i na neonet kropka p l hit oferta. Na przykład sześćdziesięciopięciocalowy Smart T V L G NanoCell za dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt, ponad pięćset złotych taniej. Ekspres DeLonghi z systemem Latte Crema i jedenastoma rodzajami kaw za dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, czterysta złotych taniej. A pralka Whirlpool osiem kilo wsadu, programy parowe za jedyne tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz aż czterysta złotych taniej. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Szukasz pracy fizycznej lub fachowej? Sprawdź dryg kropka p l. Tu wszystkie oferty pracy mają podane stawki na rękę. Od razu wiesz, ile zarobisz. Na umowę o pracę, zlecenie lub o dzieło. Dryg kropka p l. Masz dryg? Masz pracę.
Już od dzisiaj w Neonet wszystkie lodówki i zamrażarki nawet sześćset złotych taniej. Wybieraj spośród wszystkich modeli dostępnych w sklepach i na neonet kropka p l. Już od dzisiaj wszystkie lodówki i zamrażarki nawet sześćset złotych taniej. Nie przegap takiej okazji. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Dyrektor Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego zaprasza na dwudzieste siódme Żuławskie Targi Rolne oraz Ogólnopolski Czempionat Koni Sztumskich. Już w weekend, jedenastego i dwunastego czerwca w Starym Polu, jak co roku, niesamowita ilość atrakcji dla każdego. Wystawy, prezentacje, stoiska handlowe, rzemiosło, produkt regionalny, ekologia, zwierzęta, najnowsze osiągnięcia technologii i techniki rolniczej. Co roku targi odwiedza kilkadziesiąt tysięcy osób. Bądź jedną z nich. jedenastego i dwunastego czerwca, Stare Pole koło Malborka.
Po reklamie.
Radio Plus.
Pierwszy przypadek potwierdzony. Małpia ospa dotarła do Polski. Prawie osiem złotych za benzynę to za dużo. Kierowcy szykują protest na stacjach. A drożyzna nie tylko tam. Więcej nas będą kosztować zagraniczne wakacje. trzynasta w Radiu Plus, Mariusz Syta. Zapraszam na wiadomości. Małpia ospa w Polsce potwierdzono pierwszy przypadek.